Siemano ludziska, z tej strony Wojciech i witam was w kolejnym budowaniu składu. Ostatnim już budowaniu składu na tym koncie. Kończymy tą historię, zaczynamy następną. Za parę dni zacznie się nowa seria i będzie to coś zajebistego. E, znaczy w sumie nie wiem czy aż tak zajebistego, ale ja się jaram, ja się nie mogę doczekać. Skład wygląda tak, e, w bramce De Gea <clears throat> naprawdę solidny bramkarz, e, nie ma się tutaj co, e, co rozwodzić, bo naprawdę wysoki, dobry refleks i tak dalej. W ogóle nie wspomniałem o tym, ale serdecznie was zapraszam na fanpage e, Fabryki Coins kropka p l. Znajdziecie ich w opisie, serdecznie, serdecznie polecam, bo teraz nawiązałem z nimi współpracę i wiecie, e, macie zawsze jakieś miejsce, żeby kupić coinsy, gdzie wiecie, że, że, że nikt was nie oszuka i na pewno je dostaniecie. Także dalej, e, Chris Smalling, mm, dobry obrońca, wysoki, szybki, główki, okej. E, tak naprawdę jest głównie dla zgrania, ale naprawdę dobrze się sprawdzał. Sergio Ramos zajebisty, nie taki drogi jak na tak dobrego zawodnika, świetny, naprawdę świetny, wysokiej pracowitości w ataku się w ogóle nie czuje. Carvajal, żeby jakoś go połączyć, włączyć tutaj w ten skład, okej, jest nawet Carvajal, nie mam, ym, nie mam w sumie nic więcej do powiedzenia, o tak, o, okej, tak samo Ansaldi, szybki, wysoki, naprawdę solidny, dobre gwiazdki jak na bocznego obrońcę. Mógłby być tutaj również Criscito, nie pokażę wam, bo, bo, bo go nie mam, ale mógłby być. Dalej Fellaini, bardzo go lubię, wysoki, no <laughs> bardzo wysoki, ponad dwa metry z afro, po prostu kozak, świetny defensywny pomocnik. Axel Witsel, e, cztery gwiazdki trików, wysoki również, silny, dobre statystyki, wszystkie właściwie, praktycznie idealny środkowy pomocnik. Nainggolan, nie taki wysoki, natomiast bardzo dobry, mm, szybki, dobry dribbling, podania. E, brak, brakuje tylko tych czterech sztuczek trików, jakie miał w zeszłym roku i naprawdę byłby świetny. Bardzo podobny do Gündogana, jeżeli chodzi o specyfikę. E, Dane, jeden z najlepszych lewych skrzydłowych w tym roku w FIFA. Mm, świetne statystyki, świetne gwiazdki, dobre pracowitości. Parę ładnych połączeń, najlepiej oczywiście z Witselem, bo to chyba najlepszy piłkarz Zenita oprócz niego. Na prawej stronie Cuadrado, wiadomo, dziewięćdziesiąt trzy tempa, osiemdziesiąt siedem driblingu, cztery gwiazdki trików. W sezonach ma pięć, możliwe, że jakiś upgrade albo coś by było bardzo fajnie. No i to wszystko po to, żeby zapewnić zgranie Wiktorowi Ibarbo, czyli jednemu z najlepszych napastników w tej Fifie. Podobno. Mm, nie grał jakoś mega świetnie w tej formacji, nie wiem, czy nie potrafił odnaleźć, czy co. Pracowitości odrobinkę bolą, bo nie znajduje się go aż tak dobrze w pozycji. Natomiast cały skład grał bardzo dobrze. Większość meczów wygrałem, zdecydowanie tak około trzech czwartych myślę spokojnie. Więc skład bardzo dobry, niezbyt drogi, około sześćdziesięciu tysięcy, tak jak widzieliście na miniaturze, naprawdę solidny, solidny składzik. Godny polecenia na pewno. Ym, I oryginalny, parę lig, parę narodowości tutaj jest, bardzo naprawdę sympatycznie skład sam w sobie wygląda i gra też naprawdę solidnie, we wszystkich elementach jest solidny. To by było na tyle, serdecznie dziękuję za oglądanie, do zobaczenia już za parę dni w początku nowej serii. Siemano.